Dobra, chodźcie. Co? Powiedziałam, nauczę się.
Nigdy tego nie zrobię.
Tańce z TikToka.
Zapomniałam, że ja mam się tego nauczyć i zaczęłam oglądać. Nienawidzę tańczyć. Tęziara, spoko, jak ktoś umie tańczyć. Zapomniałam, że tańczę. Myślę, że
Chodzę od rana,
mój mózg nie jest w stanie słowa.
taki mam mood. Kolejna zmiana, to dżęziara. Choć taka sama, to mam nowy look. Chodzę od rana, w uśmiech ubrana, taki mam mood. Kolejna zmiana, to dżęziara. Choć taka sama, to mam nowy look.
W życiu ważne są chwile przeżycia i ludzie. Byle było fajnie. Moje motto życiowe to YOLO. Wyglądam jak Gracjan Roztocki. Że niczego w życiu nie osiągnę. Że będzie nudno. Nieprzewidywalna. Ło, ja! Siema.
Siema.
Ej, słyszałeś o takim filmie 100 dni do matury?
No, coś tam było.
No, to słuchaj, teraz weszły bilety, słuchaj, do sprzedaży, nie?
No i?
Idziemy razem. Dawaj.
Stary, ale ja mam sesję.
Czas na zbliżenie, czas na 100 dni do matury.